Trzeba być tak pijanym, by taki rozkaz wydać i trzeba być pijanym, by taki rozkaz wykonać. Tak jeden z generałów Napoleona określił rozkaz cesarza, rozkaz ataku na wąwóz Somosierra w Hiszpanii. Ataku tego dokonali Polacy. Dlaczego tak trudno było zdobyć to miejsce?
Przede wszystkim konfiguracja terenu. Jest to dosyć szeroka, ale bardzo kamienista dolina, otoczona dosyć wysokimi wzgórzami, przez którą wiodła w osiemset ósmym roku jedna jedyna kamienista droga, niemożliwa do przebycia konno w szybkim tempie.
Przez te kamienie.
Tak, przez te kamienie właśnie o to chodzi. Po bokach była ograniczona kamiennymi murkami. To właśnie na tej drodze ustawili Hiszpanie cztery swoje baterie.
Ilu Hiszpanów broniło Somosierry? Somosierra, jeszcze może przypomnijmy, leżała na drodze do Madrytu.
Tak.
A więc bronili teoretycznie również dojścia do Madrytu. Ilu było Hiszpanów?
Tak. Tak naprawdę było ich tylko trzy tysiące. W historii jakoś przyjęło się, że przełęczy broniło dziesięć tysięcy Hiszpanów. Należy oczywiście tylko dodać, że trzy tysiące, które stało na przełęczy, była to dosyć znaczna siła. Natomiast tak naprawdę była to milicja andaluzyjska, a więc tak jakby pospolite ruszenie. Jedynie artyleria składała się z żołnierzy starych, doświadczonych, znających swój fach, swoje rzemiosło.
trzydziestego listopada tysiąc osiemset ósmego roku Napoleon przypuścił pierwszy atak, atak Francuzów. Nie powiodło się.
Tak, najpierw poszła piechota do przodu. Musiała cofać się natychmiast pod ogniem działowym i ogniem karabinowym. I legenda mówi, że właśnie w tym momencie Napoleon postanowił pchnąć do ataku kawalerię. Ale tak naprawdę Napoleon wydał rozkaz szwoleżerom do ataku tylko na pierwszą baterię. To znaczy chciał umożliwić podejście piechocie pod pierwsze stanowiska hiszpańskie. Dlaczego dostali rozkaz zdobycia tylko pierwszej baterii? Wynika to jednoznacznie z kolejnych zdarzeń, które miały miejsce chwilę później, ponieważ w momencie, kiedy szwoleżerowie uderzyli na pierwszą baterię, znajdowali się między pierwszą a drugą. Kozietulski, który stracił konia, wrócił na pozycje wyjściowe i meldował cesarzowi: Sir, rozkaz wykonałem, a więc jednoznacznie świadczy to o wydaniu przez Napoleona rozkazu zdobycia pierwszej baterii. Szwadron poszedł w ferworze walki, w gorączce walki yy, dalej, tak, tak.
Dalej? To znaczy już bez rozkazu.
Już bez rozkazu. Poprowadzili go kolejni oficerowie, Krzyżanowski, Dziewanowski. Poszli do przodu, zdobywając kolejne baterie, ale oczywiście zatrzymywano się po drodze. Chociażby tylko dlatego, że szwadron zatrzymywany był przez wał padających ludzi i koni po każdej salwie artyleryjskiej.
Ta kamienista droga pięła się ku górze, ku przełęczy.
Tak, oczywiście. Najpierw łagodnie podchodziła pod górę, a później bardzo gwałtownie do góry, mniej więcej na wysokości trzeciej baterii.